Siemka. Powoli, acz nieubłaganie zbliża się premiera dziewiątej głównej odsłony serii Resident Evil o podtytule Requiem. Przywróci ona miejsce akcji do Raccoon City, a przynajmniej tego, co z niej zostało, oraz pokaże dalsze losy jednej z wcześniejszych bohaterek serii, Alice Ashcroft, która, tak się składa, zadebiutowała w innej części serii Resident Evil Outbreak. Jako że Outbreak jest jednym z tych niewielu rezydentów, których jeszcze nie ograłem, postanowiłem zrobić z tego materiał, i który jednocześnie będzie moim pierwszym na YouTubie. Ja jestem Lord Vanom, a to jest mój pierwszy film o mojej niekończącej się walce z backlogiem. Zapraszam. Resident Evil Outbreak miało na siebie nietypowy pomysł. Stworzyć rezydenta w klasycznej formule, który jednocześnie wprowadzi elementy multiplayera. Gra wyszła tylko na PlayStation dwa pod koniec dwa tysiące trzeciego roku i o ile wtedy to było dobre posunięcie, ponieważ ta konsola była najpopularniejszą na rynku, tak dzisiaj mocno ogranicza dostępność tego tytułu. Po dziś dzień nie dostaliśmy żadnego remastera ani nawet zwykłego portu Outbreaka na nowsze konsole. Capcom praktycznie milczy na temat tej gry. Jedynymi realnymi opcjami, by dziś to ograć, jest skombinowanie sobie kopii od z drugiej ręki, prawdopodobnie po zawyżonej cenie, i odpalenie na P S dwa, jeśli takowe posiadamy, lub, co bardziej prawdopodobne, emulacja, niekoniecznie dzięki legalnym źródłom. Bądźmy ze sobą szczerzy, nie każdy ma dzisiaj ochotę się z tym bawić. Granie po sieci jest jeszcze bardziej czasochłonne. Po pierwsze, wymaga wejścia na fanowski serwer, który działa tylko na japońskiej wersji gry. Po drugie, musimy mieć z kim grać, a szanse, że znajdziemy drugą osobę, która będzie się chciała męczyć z ustawianiem tego wszystkiego, są nikłe. Choć na początku zarysowałem Outbreaka jako grę multiplayerową, to jest on idealnie grywalny solo. Co nie zmienia faktu, że posiada kilka unikalnych aspektów, które nie pojawiły się w żadnym innym rezydencie do tej pory. Gra dzieli się na pięć scenariuszy fabularnych, które ewidentnie są projektowane pod wielokrotne ogrywanie. Czekają nas dodatkowe cele oraz ukryte znajdźki, które odblokowują nowe przedmioty do kupienia w galerii. Te kupujemy za punkty, które dostajemy pod sam koniec scenariusza. W taki sposób odblokowujemy utwory z gry, koncept arty czy stroje dla postaci albo nowe poziomy trudności. Wracając do strojów, jest na kogo je włożyć, ponieważ grywalnych postaci mamy aż osiem i każdą z nich gra się trochę inaczej. Kevin najszybciej się porusza i przymierza się do strzału. Cindy ma osobne miejsce w ekwipunku na medykamenty. Alisa otwiera proste zamki, a Yoko ma dodatkowe cztery miejsca dzięki plecakowi. Mark jest najbardziej wytrzymały, George potrafi wytwarzać mocniejsze medykamenty, Jim skutecznie udaje zmarłego, a David naprawia zepsutą broń. Osobiście ogrywałem całość jako Yoko, ponieważ dodatkowe miejsca w ekwipunku pozwoliły mi zredukować wracanie się po przedmioty kluczowe dla popchania fabuły do przodu. Gra jest zaprojektowana w taki sposób, żeby wystarczyło zapasów dla wszystkich w trybie online, ale na tryb solowy przekłada się to tak, że dostajemy więcej amunicji, niż jesteśmy w stanie realnie zużyć, albo nawet zmieścić w naszym ekwipunku. Scenariusze możemy ogrywać online z maksymalnie trzema innymi graczami lub dwoma kompanami sterowanymi przez komputer. Czemu tylko dwoma?
Prawdopodobnie po to, żeby zachęcić do grania online. Gra posiada dość prosty system komend dla naszych kompanów. W zależności od tego, czego używamy, mogą albo błąkać się bez celu, nieuzbrojeni, albo mogą aktywnie nam pomagać w walce, a nawet pójść sobie, jeśli tego zapragniemy. Warto ich jednak trzymać przy sobie, ponieważ mogą służyć za dodatkowy ekwipunek, ocalić nas z opresji, a może nawet się okazać, że rozwiązali za nas zagadkę logiczną i wzięli przedmiot, który akurat jest nam potrzebny. Gra nawet na niższych poziomach trudności jest dość trudna w porównaniu do innych rezydentów. Może nie aż tak bardzo jak Code Veronica, ale na pewno bardziej od Resident Evil zero. Po części wynika to z nowych mechanik. Pierwszą z nich jest wskaźnik infekcji, który robi tutaj za limit czasowy. Z każdą sekundą spędzoną w scenariuszu wskaźnik się napełnia i gdy osiągnie sto procent, postać od razu ginie oraz przemienia się w zombie. Co ciekawe, gracz zachowuje kontrolę nad przemienioną postacią i może wtedy albo uprzykrzyć życie swoim kompanom, albo po prostu się podłożyć. Tak czy inaczej scenariusz nie jest zaliczony. Doszły też nowe stany, w jakie nasza postać może wejść po otrzymaniu obrażeń. Pierwszy z nich jest kuśtykanie, które sprawia, że postać porusza się o wiele wolniej i stan ten nie mija, dopóki postać nie zostanie uleczona. Jednakże inny gracz może odnieść postać do bezpieczne miejsce i w tym czasie pozbyć się zagrożenia. Drugim jest powalenie, które sprawia, że nasza postać pada na ziemię i nie jest w stanie nic zrobić. W tym czasie wskaźnik infekcji napełnia się o wiele szybciej i stan ten trwa, aż inny gracz podniesie postać lub minie odpowiednio dużo czasu. Kolejnym utrudnieniem względem poprzednich odsłon jest fakt, że zombie teraz potrafią przechodzić między pokojami, dokładnie jak gracz. Na dodatek czas się nie zatrzymuje, kiedy zaglądamy do ekwipunku, więc każda czynność zajmuje cenne sekundy. Sprawia to, że tak podstawowe czynności jak leczenie czy przeładowanie w środku walki są bardzo utrudnione. Ale możemy przeładowanie sobie ułatwić, znajdując magazynek. Jednakże zajmuje on cenne miejsce w ekwipunku, więc będziemy musieli wybrać, co jest dla nas ważniejsze w danej chwili. Jedną z najciekawszych nowości i zarazem chyba najmniej użytecznych z perspektywy solowego gracza jest możliwość blokowania drzwi własnym ciałem. Dzięki temu możemy kupić kolegom więcej czasu na rozwiązanie zagadki albo przejście dalej. Jednakże biorąc pod uwagę, jak zachowywała się sztuczna inteligencja moich kompanów, raczej nie było to zbyt opłacalne. Choć podoba mi się ciągła zachęta do współpracy między postaciami, to osobiście w trybie solowym brakuje mi funkcji, dzięki której mógłbym się przełączać między postaciami. Dzięki temu mógłbym zaoszczędzić sporo czasu na żonglowaniu ekwipunkiem czy rozwiązywaniu niektórych zagadek, które są bardziej oddalone od siebie. Scenariusze pokazują epidemię w Raccoon City od jej samego początku do ostatecznego zbombardowania miasta i choć nie wszystkie są ułożone po kolei i prawdopodobnie są przemieszane z nowymi scenariuszami, które pojawiają się w sequelu Outbreak File dwa, to nie da się im odmówić, że pokazują miejscówki, których wcze- nigdy wcześniej nie widzieliśmy w innych odsłonach serii. Pierwszy z nich, Outbreak, zmusza nas do desperackiej ucieczki z baru przed napierającą hordą, która jest wyjątkowo duża w porównaniu do innych scenariuszy. Jest to bardzo mocny początek, ale nieco przytłaczający dla początkujących graczy, którzy jeszcze nie potrafią ogarnąć sterowania.
Wiem to, bo wywaliłem się dwa razy na tym scenariuszu. Below Zero zabiera nas do podziemnego laboratorium, w którym czekają na nas bardziej e, zaawansowane poczwary niż podstawowe zombie, przez co jest trochę bardziej wymagający, ale jednak nieco wolniejszy i można się w nim łatwo pogubić. W The Hive uciekamy ze szpitala, który z bezpiecznego schronienia stał się śmiertelną pułapką. Dodatek zaczyna nas ścigać nieśmiertelny stalker, Lichman, protoplasta dzisiejszych stalkerów jak mister X czy Lady Dimitrescu. W Hellfire przedzieramy się przez płonący hotel, który jest dość skomplikowany i wymaga wielu kluczy poukrywanych po pokojach. Ostatni scenariusz, Decisions, Decisions, zabiera nas do uniwersytetu w Raccoon City. Jest to najdłuższy scenariusz i strukturalnie bardzo przypomina pierwszy Resident Evil. Jest to największa, najbardziej skomplikowana i przepełniona zagadkami lokacja, która z drugiej strony zawiera najbardziej epickie momenty w grze, w tym końcową walkę z bossem i ostateczną ucieczkę z miasta, która częściowo różni się w zależności od tego, kim gramy. Warto wspomnieć, że te scenariusze są dość długie. Na ślepo każdy zajmie ponad godzinę, ostatni może nawet dwie. Na szczęście istnieje system zapisu przy maszynach do pisania, tak jak w poprzednich odsłonach serii, ale nie działa on podobnie. O ile wcześniej zapisywało się grę w slotach, tak tutaj gra raczej zapamiętuje, na czym skończyliśmy i cofa nas do menu głównego. Nie jest to dobre rozwiązanie, jakby coś nam nie wyszło i żebyśmy chcieli to poprawić, tylko raczej jakby nam nagle brakło czasu na dalszą grę. Jeśli chcemy zobaczyć wszystko, co gra ma do zaoferowania, najlepiej przejść każdy scenariusz każdą postacią. Niektórzy z nich mają ekskluzywne cutscenki, które pojawiają się tylko wtedy, kiedy ta postać znajduje się w drużynie, a tryb solowy nie zawsze to gwarantuje. Graficznie zdecydowanie nie ma na co narzekać. Jest to drugi najlepiej wyglądający Resident na P S dwa zaraz po Resident Evil cztery. Ulice Raccoon wyglądają dobrze jak nigdy wcześniej. Wszystkie obiekty są wykonane w trzy D o wysokiej jakości i chyba tylko dwa razy znalazłem prerenderowane tła. Nie można też narzekać na wykonanie modeli postaci przeciwników, a szczególnie bossowie cechują się dużą liczbą detali. Capcom przyzwyczaił nas do wysokiej jakości dźwięku i tu wcale nie jest inaczej. W spokojniejszych chwilach towarzyszą nam nutki dodające odrobiny tajemnicy, z kolei w bardziej intensywnych mamy epickie bangery. Nawet każda broń charakteryzuje się innym dźwiękiem, który oddaje moc tej broni. A jest z czego wybierać, bo pukawek mamy naprawdę sporo. Podsumowując, naprawdę szkoda mi Resident Evil Outbreak. Jest to dość unikalne doświadczenie, którego żaden późniejszy Resident z multiplayerem nie dał rady odtworzyć. Teraz, gdy już wyszły remake'i Resident Evil dwa i trzy, miasto się zmieniło i być może remake Resident Evil Outbreak pomógłby pokazać więcej miejscówek w tej nowej wersji Raccoon City. Nawet jeśli takiego remake'u nigdy się nie doczekamy, to sam remaster byłby dobrym uzupełnieniem do premiery Resident Evil Requiem. W końcu wracamy do tych samych tematów, więc czemu nie? Niektórzy będą chcieli nadrobić zaległości. Nie zrobię w najbliższym czasie materiału o Outbreak File dwa, ponieważ traktuję to jako pełnoprawny sequel, a nie rozszerzenie, a w mojej naturze nie leży ogrywanie podobnych gier jedna po drugiej.
No i to tyle. Jeśli podobał Ci się materiał, kliknij przycisk subskrypcji i najlepiej dzwonek powiadomienia tuż obok, aby otrzymywać na bieżąco powiadomienie o najnowszym filmie. Doceniłbym też kciuk w górę albo ewentualnie w dół, bo to też jakiś feedback. No i zapraszam ponownie na mój kolejny film o mojej niekończącej się walce z backlogiem. Na razie!